Magdalena Ogórek w Playboyu? Dzień dobry, to jest Flesz Celebrycki, Justyna Kozłowska. Zaczynamy. Magdalena Ogórek, kandydatka z poparciem SLD na prezydenta Polski, zakończyła wybory z wynikiem 2,4%. Ciekawe, co dalej z karierą pani Magdy, czy zajmie się polityką, publicystyką, a propozycji nie brakuje. Jedna z nich dotyczy wywiadu i sesji zdjęciowej w magazynie Playboy. Złożyli ją pani Magdzie Wojewódzki i Kędzior w swojej audycji w Rock Radio. Wszystko było rzecz jasna prowokacją i zobaczcie, co z tego wyszło.
Jeżeli chodzi o wywiady, to ja wywiadów chętnie udzielę, natomiast jeżeli chodzi o zdjęcia, to tylko i wyłącznie zdjęcia, że tak powiem, klasyczne.
Mm. Playboy w tym momencie jest taki bardziej lifestyle'owy, wie pani, to tutaj nie chodzi o takie zdjęcia zupełnie rozbierane, ale żeby tam kawałek ciałka pokazać, tam kawałek piersi, wie pani, łódko. Co pani o tym myśli?
Wie pan co, jeżeli chodzi o zdjęcia do Playboya, to ja mam duży dystans, wywiad owszem, ale ze zdjęciami to...
No bez zdjęć to sam wywiad tak w Playboyu to nikogo nie zainteresuje niestety.
Pani Magda dostała zatem inną propozycję, co by zrobić wywiad i sesję dla magazynu Shape. Ciekawe, czy się zgodzi. A tym oto sposobem Kędzior i Wojewódzki mają kolejny udany żarcik na swoim koncie. My polecamy sprawdzone informacje o gwiazdach na Plejadzie rzecz jasna. Do zobaczenia.